Witam was w kolejnym odcinku, jest to dzień drugi z naszej nowej serii Better Minecraft i dzisiaj zwiedzimy sobie dużo, dużo struktur. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, no to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, ponieważ lecimy po 1000 subskrypcji. No i na 1000 subskrypcji gram na 10 horrorowych modach.
Zjedzmy sobie. Zjedzmy sobie chlebek. I jak wiecie, mieliśmy iść do tego, ale patrzcie, co ja tu jeszcze zobaczyłem. Tego tu nie było, dobra. Po prostu pójdziemy pierwsze w tą stronę, później pójdziemy tak, tą i później pójdziemy tak w tą.
A do zrealizowania mojego planu była mi bardzo potrzebna łódka, którą oczywiście zrobiłem.
Czyli tak, okej. A są jeszcze jakieś inne? Wioska.
Zebrałem wszystkie moje potrzebne itemy i wyruszyłem na naszą kolejną przygodę. I tak jak mówiłem, zacząłem zbierać drewno na deski, a z desek zrobiłem łódkę. I wiecie co? Pokażę wam tylko te najciekawsze struktury, które coś miały w sobie, bo inne wyglądały tak.
Po prostu, co to jest? A, to jest ta ryba taka. Po prostu most. Może na tym moście coś będzie. Nie, to jest po prostu głupi most i my tu pojechaliśmy. Czyli się zawracamy.
Ta, to teraz czas na te dobre.
Dobra. Popłyńmy tam.
Czyli mamy już wioskę tak naprawdę. Tu może być niebezpiecznie, więc się przygotujmy. Dobrze, że tu przyszliśmy. Teoretycznie jedzenie nam się przyda, no gdyby tak nie patrząc. Myślałem, że to będą jakieś diaksowe itemy, bo ostatnio właśnie znaleźliśmy. No to prawda, jedzenie się przyda. Spodziewałem się większego szału. Czekaj, dobra. Mamy tą chatkę. I bum, jestem przygotowany w razie czego. Emeraldy, one nam się sprzedadzą w wiosce, z tego co wiem. Onion? Teraz dopiero pomyślałem o tym. Ominiemy tą wiedźmę, ominiemy dużym łukiem. Bo tu jest chatka wiedźmy, a tu jest ta cywilizacja. Wioska, cywilizacja. Osadnicy, pełno osadników, pełno. Mamy cywilizację. Dobre. Tu są te guardy nawet takie. Kruk. Dobra, czekaj, czekaj. No, co tu mamy? Emeraldy. Ale ten domek mnie najbardziej ciekawi, bo on jest taki unikatowy. Podobno z tego kościoła. Dobra, zostawmy tu nieprzydatne rzeczy.
I po szybkiej eksploracji tej wioski okazało się, że nic tam takiego ciekawego nie ma. No chyba że znalazłem jedną ciekawą skrzynię.
Dobra, dobrze, że tu weszliśmy. Patrzcie. I zaraz idziemy do ruin portalu też. Patrzcie, tu jest ten typu, ten taki. Dobra, co tu jeszcze mamy? Chlebek też się sprzyda. Czemu by nie?
Wszystko szło dobrze, aż do momentu, gdy spojrzałem na mapę i zobaczyłem villagera z białymi oczami, po prostu.
To nie jest dobre. To jest villager z białymi oczami. I on jest koło tego domku. Się tam kręci. Idziemy tam. Ale tam serio jest villager z białymi oczami.
<clears throat> Co ty nie powiesz?
W domku jest. Z białymi oczami.
Przeszukałem jeszcze cały dom, ale nie było tam już nic ciekawego. Ale po drodze do zrujnowanego portalu znalazłem coś bardzo dobrego.
To co? Diament! Zamiast tego. Stek zamiast tego. Chlebek. I let's go. Czekajcie, bo ja już nie wiem, gdzie mam iść. Na wprost. Dobra. Teraz płyniemy do góry i u góry jest to. Dobra. Cały czas płyniemy do góry. Jakie to potężne i wielkie! Ale tu coś jest, no. Tu. A nie pokazuję, że to jest jakiś mob. Oprócz kurczaka. Dobra. Ciekawe, ciekawe. To jest normalny garnek? Tomato. Miska. O! Onion, tomato. Ej, wziąłbym, tylko że znowu widzicie, że ja mam... Aha, bo ja to miałem nieposegregowane. Ale dobra, czekajcie, czekajcie. Na razie chodźmy do portalu i zbierzmy parę obsydianu, bo pójdziemy do wioski. To. I w następnym odcinku może już się będziemy udawać do Netheru, bo... Chociaż nie wiem, bo tam są... Jak szybko kopię.
To szybko kopię. To kopię bardzo szybko. Nie chcę wpaść do lawy. Nie dajże.
A więc posegregowałem moje itemy, zebrałem obsydian i ruszyłem w stronę wioski, ale zobaczyłem coś, co przykuło moją uwagę.
Dobra, musimy tak przepłynąć, no. Właśnie, nie wiem, którego, że... Już wiem, po co to jest.
Tak, te wyspy, które były dla mnie bezużyteczne, teraz są dla mnie użyteczne, bo jak widzicie, jest na nich diament, żelazo, no złoto, emeraldy. A co by zrobił normalny gracz Minecrafta, gdyby coś takiego zobaczył? No aby ja zacząłem się budować do góry, żeby zdobyć diamenty.
Jak coś, to spadniemy do wody, a nie do tego. Kurde, tam jeszcze nie mogę. Palec od trzymania shifta mnie boli. O mój Boże. Tak, to jest taka mini survivalowa. Nie mogę jakoś inaczej tego... Co to jest? Enchanted Book Fire Aspect 2. Weźmiemy to zamiast tego. Diamenty. Jestem głupi.
Wiecie co, nie będę was zanudzał, ale gdy się wbudowywałem, stało się to.
Dostań to. Ja mam to gdzieś już, Pawa.
No i po tej naszej całej przygodzie dotarliśmy do końca tej dzisiejszej przygody.
Wyspy zostawiamy. Idziemy tu. Idziemy sobie zrobić mieczyk diamentowy. Co to jest? Jakiś filar? Rasa Lamazur. Czemu? Rasa... Nie wiem, co ja zrobiłem. Dzień dobry, potrzebuję szybko kowala albo czegokolwiek.
Kręciłem się jeszcze tak trochę po wiosce, aż zrobiłem coś tak głupiego.
Doktorek? A co oni tu mają? Zaatakuję tego typa. O kurde. Źle żem zrobił. Źle żem zrobił. Muszę uciekać teraz z wioski. Muszę uciekać z wioski. Ojeju. Wszyscy się zeszli, a ja chciałem tylko kuszę. A tu jest pająk. Złe miejsce wybrałem, dosłownie wjechałem w creeperów. Łóżko, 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 szybko, fast, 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 fasting. Myślałem, że mucha mnie zaatakuje w nocy. Jezus, jakie to jest...
No tak, to co zrobiłem to było głupie. I to bardzo głupie. Po przespaniu się zebrałem trochę cobblestone'a, żeby podbudować się do góry, do kolejnej wyspy, ale zanim zobaczycie jak się budowałem, to mam coś chyba najfajniejszego w tym odcinku.
Hej, sopy. Dobra.
No a teraz już wróćmy do podbudowania się do kolejnej wyspy.
Zobaczmy, czy pod tym coś jest. Spadaj mi z tą wodą. Ops. Prosto do skrzynki się podkopaliśmy, a tego nie chcieliśmy. Czyli kopmy się tu. O tak. Poczujcie ten zapach diaksów.
Rozbudowałem sobie na szybko swoją taką mini bazę i zacząłem robić diamentowy miecz po to, żeby nałożyć do niego ten Fire Aspect, który wcześniej znalazłem w poprzedniej wyspie.
Znaczy tak. Weź mi z tym spadaj. Tak. Weź mi z tym spadaj, powiedziałem. Z czym jeszcze spadaj? Z tym. Dobra. Mamy diamentowy mieczyk i teraz mamy problem. I to bardzo pewien problem. Czekajcie.
Get out! Get out! To zastąpimy tym. Dobra. Mamy bardzo duży problem. Chciałbym kowadło zrobić. Tylko że jak zrobić kowadło? Mam na 300 opcji Iron Ring. Po co mi to? Mogę krzesło sobie zrobić, ale nie.
Dobra, wyścig, ty kontra ja. Ja muszę zrobić kowadło, a ty musisz zasubskrybować. 3, 2, 1, start.
I teraz patrzcie, biorę to tym.
Napisz, czy ci się udało.
Fire Aspect 2. Teraz ja się mogę bić. Dobra, czekajcie, bierzemy to i tyle. Wywalę mi stąd. Ja dziękuję za oglądanie. Myślę, że dzisiaj mega dużo zrobiliśmy. Moim zdaniem. Będziemy się jeszcze kopać po inne właśnie takie rzeczy. Możemy zrobić portal do Netheru, mamy złote rzeczy i te takie, ale znowu boss. Bo tam są bossy. Ale na pewno w trzecim dniu już widzieliście? Ja trzymam coś wtedy. Ty, czekajcie. Chło, a jak piszę, to też coś takiego. Dobra. Papa.